Ta brakująca część ukryta tu gdzieś,
Ukryta tu gdzieś do pełni szczęścia brak.
brak nam jej.
Gdzieś w umysłach.
Naszych
Ja jestem we Wrocławiu. Ideały świat.
świat zostaw.
Zgubić nas może jedno spojrzenie w dół. Postaram się z resztek nadziei. Klasztoru. Tu mamy jeszcze Merkury Hotel we Wrocławiu. Wrocław Stare Miasto, jak i e, chyba jedna z największych galerii e, dominikańskich właśnie we Wrocławiu, po mojej lewej stronie. Będziecie mogli ją ujrzeć. A tutaj są, macie jeszcze